Że sami stajemy się prawem. No bo tak, bo prawo miłości, to o której mówimy, prawdziwej tego, tej miłości, uniwersalnej, uniwersalnej miłości, prawo wszechświata, no ono zbywa wszelkie prawa. Bo jeżeli ty kierujesz się sobie, tak mówiąc lapidarnie, tą miłością, no to nie jesteś w stanie skrzywdzić ani siebie, ani przez to adekwatnie w konsekwencji innych, bo ty kierujesz się tylko zdrowymi, czystymi intencjami, więc to o to chodzi w tym, że stając się prawnikami systemu miłości, to jest fajne stwierdzenie, otwieramy się na potencjał obfitości. To my musimy stać się tymi prawnikami. Nie musimy, no oczywiście, <laughs> nic na siłę, po prostu to jest tylko kwestia właśnie odczuwania. Czujesz to, to stajesz się takim prawnikiem i nie musisz jakby kierować się tymi prawami, co i znać paragrafy, które dotyczą tej rzeczywistości, materii, bo, bo one ciebie przestają dotyczyć, bo ty żyjesz własnym prawem, prawe, które, które nikogo tak naprawdę nie, nie jest w stanie skrzywdzić i, i przez to ono jest ponad tym wszystkim, co tutaj człowiek sobie wymyślił. A wiemy, jak jest skomplikowane to wszystko. Jak właśnie potrafimy sobie właśnie skomplikować życie tymi wszystkimi przepisami, regułami, dogmatami i tak dalej.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.